Trzy odcinki specjalne składały się na poranną sobotnią pętlę Rajdu Akropolu. Na piątym miejscu na tę chwilę są Elfyn Evans i Scott Martin. Brytyjczycy mieli jednak problemy na dziewiątym odcinku specjalnym rajdu i na mecie zgłaszali przegrzewający się olej. Dzięki temu na czwartą lokatę awansowali Dani Sordo oraz Candido Carrera. Hiszpanie mają jednak ogromną stratę do pierwszej trójki. Realne szanse na zwycięstwo mają za to liderzy klasyfikacji generalnej. Kalle Rovanperä i Jonne Halttunen wygrali trzeci OS pętli, a od prowadzenia dzielą ich niecałe 24 sekundy. Najlepszy początek dnia mieli Sébastien Ogier oraz Vincent Landais. Francuzi z Toyoty wygrali pierwszą próbę dnia, przez co przeskoczyli na pierwsze miejsce w klasyfikacji całego rajdu. Nie nacieszyli się tym zbyt długo i teraz ponownie są drudzy. Thierry Neuville wraz z Martinem Wydaeghe natychmiast zrewanżowali się na Ogierze, przez co do serwisu zjeżdżali jako liderzy rajdu Akropolu. Belgijski duet Hyundai'a ma niecałe 11 sekund zapasu nad Francuzami. Obiecującą pętlę ponownie mieli Kajetan Kajetanowicz oraz Maciej Szczepaniak. Załoga ORLEN Rally Teamu złapała jednak drugiego w tym weekend kapcia na ostatniej próbie do tej pory i spadli na szóste miejsce w wynikach WRC2. Dziewiąte zajmują rodacy z ORLEN Teamu. Miko Marczyk wraz z Szymonem Gospodarczykiem jadą swoim tempem, unikając przygód. Wszystkie odcinki specjalne Rajdu Akropolu możecie oglądać na żywo w Motowizji. Do zobaczenia i do usłyszenia.